Przez długie dojazdy na pewno straciłem dużo czasu na, na inne rzeczy, na inne aktywności, na inne spotkania, na inne rzeczy, które nastolatkowie robią. Wtedy pamiętam, jak stałem na, na przystanku i tak się zastanawiałem, czy ja w ogóle wrócę do domu. To chyba było takie największe wyzwanie, żeby, żeby mieć ten cel ciągle przed sobą. To pewnie w zależności jakim środkiem transportu musiałem dojeżdżać, ale obstawiam, że zajmowało to pewnie z półtorej, dwie godziny w jedną stronę. Wtedy mieszkałem w Lesznie pod Warszawą, więc najpierw musiałem wsiąść do takiego busika, który on dojeżdżał do granic Warszawy. Tam musiałem się przesiąść w tramwaj, już nie pamiętam jaki numer, ale z tramwaju musiałem później dojechać do, do autobusu i chyba z, już jak już wsiadłem do autobusu, to wtedy dojeżdżałem na Varsovię, więc ten czas zajmował pewnie od półtorej do dwóch godzin, w zależności czy zdążyłem na wszystkie busy, tramwaje i, i autobusy. Myślę, że dla takiego młodego chłopaka najtrudniejszą rzeczą była chyba sama myśl o tym, czy ile czasu tak naprawdę czeka mnie na, na powrót do domu. To, że sam byłem, to, że musiałem o siebie sam zadbać, że musiałem znaleźć <clears throat> rozwiązanie, żeby jak najszybciej wrócić do domu, czy dojechać na trening, żeby się nie spóźnić. Więc mi się wydaje, że dużo spędzania czasu samym ze sobą to chyba było takie największe wyzwanie, żeby, żeby mieć ten cel ciągle przed sobą. Przez długie dojazdy na pewno straciłem dużo czasu na, na inne rzeczy, na inne aktywności, na inne spotkania, na inne rzeczy, które nastolatkowie robią. Jednak tracąc praktycznie codziennie cztery razy w tygodniu minimum, plus mecz to pewnie pięć razy w tygodniu, po, po parę godzin dziennie, no to jednak dużo tych przyjemności musiałem odrzucić i z nich zrezygnować, więc ja byłem skupiony tylko i wyłącznie na treningach i na szkole, więc tak naprawdę te dwie rzeczy zajmowały najwięcej czasu, a inne, inne rzeczy, które mogłem robić, niestety nie było mi to dane albo w innym momencie, więc zdecydowanie strata czasu albo poświęcenie się na dojazdy do treningu spowodowało, że jednak nie miałem innych możliwości spędzania po prostu wolnego czasu. Pamiętam taki jeden powrót. Właśnie to było wieczorem, to już była godzina chyba dwudziesta druga i jak już z autobusu przesiadłem się do tramwaju, z tramwaju chciałem zdążyć na tego busa, który dojeżdżał do Leszna. No i okazało się, że już odjechał i nie ma żadnego. I wtedy pamiętam, jak stałem na, na przystanku i tak się zastanawiałem, czy ja w ogóle wrócę do domu.
e, czy ktoś mnie odbierze. E, I dzwoniłem do mamy, do taty, że, że czekam i nie wiem, czy, czy dam radę dojechać do domu, bo już żaden autobus ani bus, ani busy nie jeżdżą. I chyba czekałem tak z pół godziny, czterdzieści pięć minut i na szczęście znajomy jechał z pracy, który, który znał mnie i można powiedzieć, że mnie zabrał do domu, więc no to było, mam to nawet przed oczami do dzisiaj, że jednak ten czas oczekiwania i ta niepewność, e, czy, czy dam radę wrócić do domu, spowodowała, że jednak, e, jednak szczęście się do mnie w tym momencie e, odwróciło i znajomy mnie zabrał, więc akurat skończyło się szczęśliwie, choć oczywiście bardzo późno byłem w domu. A jaka jest twoja historia? Co sprawia ci największą trudność w realizowaniu swoich pasji i jak sobie z tym radzisz? Nie możesz wygrać meczu, jeśli nie masz jak dotrzeć na boisko. Tak samo dzieci nie mogą spełniać marzeń. Dajmy dzieciom szansę wejść do gry.